Witam, nazywam się Kacper Mikołaju. Właśnie idziemy przeprowadzić wywiad, niespodziewany wywiad z panem Adamem Skrzypkiem, jednym z pomysłodawców Karolka. Ruszamy. O, to jest chyba pan Adam Skrzypek. Zaskoczymy go. Dzień dobry.
A cóż to dzień dobry. Dobry. Młodzież łowieckiej. Pozwolicie, że zgaszę papierosa. Witam Was serdecznie.
Dzień dobry. Nazywam się Kacper Mikołaju.
Adam Skrzypek, bardzo miło.
Chciałbym z panem przeprowadzić bardzo niespodziewany wywiad na temat Karolka.
Super. W tak pięknych okolicznościach Teatru Kapitol.
Tak, tak, dokładnie.
Słucham.
No. Także pierwszym pytaniem. Skąd w ogóle wziął się pomysł Karolka?
Któregoś zimowego wieczoru lat temu, bardzo wiele, chyba 20... Który mamy Karolek teraz?
24.
24, czyli pewnie było to dokładnie 25 lat temu. Siedzieliśmy z moim odwiecznym i dozgonnym przyjacielem, dzisiaj słynnym dyrygentem Michałem Nesterowiczem, u niego w domu. Szukaliśmy pomysłu na to, co tu zrobić na Łowieckiej, żeby się coś jeszcze fajniejszego zadziało, a to były takie czasy na Łowieckiej, kiedy już działy się fajne rzeczy. Krótko mówiąc, następowała taka odwilż w myśleniu, że tylko klasyka rządzi światem. Na ten przykład mogę powiedzieć, że udało mi się zagrać dyplom z orkiestrą symfoniczną, koncert Roberta Kurdybachy na gitarę basową i orkiestrę, co w ogóle do tej pory nie mogło mieć miejsca, ale to tylko i wyłącznie dzięki pani dyrektor Dymek, której szczególnie dziękuję, tym samym teraz, po latach. No i właśnie z rzeczonym Michałem Nesterowiczem wymyśliliśmy taki koncert, który nazwaliśmy Karolek i chodziło o to, ażeby można było zaprezentować młodzież tylko i wyłącznie z Łowieckiej, utalentowaną, zdolną, czyli naszych kolegów, nasze koleżanki. A że na co dzień mieliśmy jeszcze jednego współkompana w naszych artystycznych przygodach, to był Arek Ruczaj, który notabene wygrał pierwszego Karolka. Do dzisiaj cieszy się z tego faktu przeogromnie. No i tak powstał pomysł. Nie ukrywam, że bardzo nam merytorycznie i logistycznie w tym przedsięwzięciu pomógł tato Michała Nesterowicza, Tadeusz Nesterowicz, za tamtych czasów dyrektor Filharmonii, który łaskawym okiem spojrzał na całe przedsięwzięcie i użyczył nam po prostu obiekt, czyli Filharmonię Wrocławską.
Rozumiem. Dobrze.
Jak to się stało, że właśnie ten pomysł wyszedł od pana, pana Nesterowicza, pana Ruczaja?
Niewątpliwie do tego przyczyniła się sytuacja, o której mówiłem na Łowieckiej, natomiast ja byłem bardzo zaangażowany w Big Band, który funkcjonował na Łowieckiej. Big Band ten prowadził niestety już na dzisiaj świętej pamięci Bronisław Grodzicki, wspaniały trębacz, wspaniały organizator życia jazzowego we Wrocławiu, człowiek naprawdę o nietuzinkowym talencie, jeśli chodzi o gromadzenie młodzieży wokół siebie. Atmosfera, która wtedy była w tych latach na Łowieckiej, to był główny czynnik inspirujący ku temu, żeby takie rzeczy mogły mieć miejsce. No i skorzystaliśmy z tej atmosfery.
Czy byliście tylko taką jedną grupą, czy taką charakterystyczną grupą dla szkoły?
Każda inicjatywa bierze się albo z jednostki, albo z jakiegoś duetu. No to byliśmy tym razem w trio i jakoś tak to poszło w tą stronę.
Aha, jak przygotowywaliście się w ogóle do festiwalu? Jak to było? Pod względem muzycznym, organizacji?
No to było ewidentne przecieranie szlaków, bo sam pomysł to jedno, to, że dostaliśmy miejsce, to drugie, ale jeszcze trzeba było zorganizować jakiekolwiek nagłośnienie, jakiekolwiek oświetlenie, rozpropagować to, dostać zezwolenia przeróżne od wychowawców, od wykładowców na Łowieckiej. To wszystko jakoś się udało. Zrobiliśmy to chyba na jakichś 3 światłach pożyczonych skądś, już nie pamiętam, i chyba na 2 nie najlepiej brzmiących kolumnach.
Rozumiem, czyli <laughs> krok w początku.
Pamiętam, że grałem na gitarze basowej w firmie Muzima z DDR-u jeszcze tamtejszego, o kolorze niebieskim.
<laughs> Dobrze. Czy mieliście jakieś problemy związane z organizowaniem Karolka, ponieważ to było bardzo... Pomimo tej odwilży, czy wynikły z tego jakieś problemy?
Żadnych konsekwencji, jeśli chodzi o naszą przyszłość w tej szkole, nie mieliśmy z tego tytułu, wręcz przeciwnie, było to dostrzeżone, było to zauważone i działało raczej na plus.
Mhm. Czy nazwa Karolka odwołuje się do patrona naszej szkoły?
Szczerze mówiąc, nie pamiętam, skąd to się wzięło, kompletnie.
Rozumiem, tak.
Mógłby to być przypadek, ale może to być też to, o czym mówisz.
Dobrze. Czy przewidywał pan, że w tamtym czasie, kiedy byliście w czasie tworzenia tego festiwalu, że on rozrośnie się i będzie kontynuowany?
Szczerze mówiąc nie i bardzo się cieszę i dziękuję wam i wszystkim poprzednikom, że to w tą stronę poszło, bo jest to naprawdę alternatywa dla ludzi, którzy pracują nad sobą w sensie muzyki klasycznej, ale jednak na Łowieckiej od zawsze tak naprawdę, a od dawna jest tak, że ludzie zaczynają widzieć po prostu alternatywę w muzyce, czy to jazzowej, czy to rozrywkowej i tym samym mam nadzieję, że niedługo powstanie też Wydział Jazzu i Muzyki Rozrywkowej w tejże szkole.
Czy uważa pan, że Karolek idzie teraz w dobrą stronę? Że to jest to, o co chodziło?
Ja miałem przyjemność niewątpliwą być w komisji, czyli w jury chyba 3 lata temu i zauważyłem tendencję bardzo, bardzo dobrą, czyli zauważyłem to, że ludzie coraz lepiej śpiewają, coraz lepiej grają i są naprawdę bardzo utalentowani i ambitni.
Mhm. Teraz trochę inne pytanie. Czy praca właśnie nad muzyczną stroną festiwalu wpłynęła na to, że się pan rozwinął?
Ja ewidentnie całą swoją przyszłość, patrząc z punktu widzenia młodego człowieka, zawdzięczam tej szkole i tej odwilży, i tej inicjatywie, i swojemu nauczycielowi, czyli Czesiowi Kurtokowi. To wszystko, ten splot wydarzeń, który miał miejsce wtedy, czyli Bronek Grodzicki, czyli pani dyrektor Dymek, czyli Czesiu Kurtok i przyjaciele, i to, co się wtedy w ogóle działo w muzyce w Polsce i na świecie, to wszystko wpłynęło na to, że dzisiaj zajmuję się tym, czym się zajmuję.
Dobrze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
Mhm.
No więc wszystkich bardzo, bardzo serdecznie zapraszam na 24. Festiwal Karolek.
Zobowiązujące pytania tutaj widzę światło.
To powinno być wszystko słychać, my tu ustawimy statyw z kamerą i raczej wszystko będzie
Dobra. Ważne jest takie totalne zaskoczenie. To jest najważniejsze.
Dobra.